Była dokładnie trzecia w nocy, kiedy obudził ją dźwięk dzwonka do drzwi. Na początku myślała, że to sen. Blok był przecież pusty, sąsiedzi na wakacjach, a na klatce panowała kompletna cisza. Dzwonek zabrzmiał ponownie. Wstała i podeszła do drzwi. Spojrzała przez wizjer. Nikogo. Serce zaczęło jej bić szybciej. Sięgnęła po telefon, żeby sprawdzić kamerę przy wejściu. Powiadomienie: wykryto ruch. Otworzyła podgląd. Obraz był zamazany, jakby kamera łapała zakłócenia. Ale po chwili sylwetka zaczęła się wyostrzać. Stała tam, ona sama. Ta postać wyglądała identycznie. Te same włosy, ta sama koszulka, te same siniaki pod oczami. Tylko że jej usta się poruszały, choć dźwięku nie było. Spróbowała podgłośnić, ale kamera nagle się wyłączyła. I wtedy znów zadzwonił dzwonek. Tym razem dłużej, głośniej, jakby ktoś się wściekał. Kobieta cofnęła się od drzwi, nie mogąc złapać oddechu. Telefon w jej ręce zawibrował. Nowa wiadomość. Otwórz, wiem, że tam jesteś. Drzwi zaczęły się trząść, jakby ktoś próbował je wyważyć. A potem nagle to cisza, kiedy zebrała odwagę i spojrzała przez wizjer. Na drzwiach zobaczyła zdjęcie. Zdjęcie niej samej. Śpiącej w łóżku tej nocy. Pod spodem napisano krwią. To jeszcze nie koniec. Ciąg dalszy w part dwa.